Kapitan Tomasz Kokoszyński, J R G dwa Bielsko-Biała. W dniu dzisiejszym o godzinie dwudziestej dziesięć dyżurny M S K zadysponował dwa zastępy G B A i G C B A do pożaru altany, do Jaworza na ulicę Kalwarii. Zostały również w międzyczasie zadysponowane jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z Jaworza, Jasienicy i Świętoszówki. Łącznie osiem zastępów. Po dojeździe na miejsce okazało się, że altanka, szopka, w której było składowane drewno kominkowe, jest cała objęta pożarem. Zagrożony był budynek jednorodzinny, który znajduje się w okolicach około pięciu metrów od palącej się altanki. Zostały podane dwa prądy w natarciu oraz dwa prądy w obronie na ten budynek jednorodzinny. Szopka dosyć szybko została ugaszona. Budynek w niewielkiej części właśnie narażonej na działanie płomieni został uszkodzony. W szopce znajdowało się tylko drewno kominkowe, więc straty wynikające ze spalenia drewna kominkowego też nie będą wysokie.
Nikt nie odniósł obrażeń ciała?
W tym pożarze nikt nie odniósł żadnych obrażeń. W tej chwili trwają jeszcze prace rozbiórkowe tej szopki i prace porządkowe związane z przerzuceniem drewna, przelaniem, żeby nie dopuścić do ponownego rozgorzenia.
Czy wiadomo, jaka była przyczyna pożaru?
Prawdopodobną przyczyną pożaru było nieumiejętne lub nieostrożne posługiwanie się produktami spalenia z kominka, czyli tak zwanym popiołem. W złym miejscu został on składowany. Wiatr, który w dniu dzisiejszym nawiedzał nasze rejony, spowodował rozgorzenie tego popiołu, przeniesienie iskier na składowane w pobliżu drewno. To spowodowało, że ta wiata wypełniona około dwunastu metrami sześciennymi drewna do kominka zaczęła się palić.
Można powiedzieć, że uratowano mienie znacznej wartości, bo tuż obok jest budynek.
Tak, no w bliskiej odległości około pięciu metrów znajduje się budynek, którego wartość może wynosić około miliona, więc budynek ten został uratowany z niewielkimi uszkodzeniami szyb w wyniku wysokiej temperatury i nadtopionymi rynnami.